Przerwanie jakiejś terapii czy leczenia w okresie pobierania renty dyskwalifikuje od pierwszego dnia do pobierania tego świadczenia.
Gdyby był na rencie alkoholowej przez dwa lata, nie udało mi się jeszcze wyjść z tego problemu. Czy ona może zostać odnowiona na kolejny okres? Witamy na kanale Tax Safe, gdzie biznes spotyka się z księgowością. Dzisiaj dosyć kontrowersyjny temat, bo poopowiadamy sobie o rencie alkoholowej. Czyli osoby, które się zderzają z problemem alkoholu, nie potrafią go odstawić. Z tego tytułu mają częściową lub całkowicie niezdolność do pracy, mogą otrzymać dofinansowanie od państwa przez okres nawet dwóch, trzech lat. Jest ze mną Paulina z Warszawy oraz Julia z oddziału Grudziądza.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Temat taki trochę kontrowersyjny, bo mało kto też o tym kto wie, ale alkoholizm, tak, jest to po prostu choroba, którą należy leczyć. I państwo nasze przygotowało specjalne możliwości takiego leczenia. Powiemy sobie dzisiaj, jakie trzeba spełniać wymogi, procedury.
Jest coś takiego jak renta alkoholowa. Oczywiście ustawodawca nie nazywa tak tego w ten sposób. Jest to tylko taka potoczna nazwa, e, która kwalifikuje się pod e, rentę socjalną z tytułu niezdolności do pracy całkowitej e, lub po prostu częściowej. Taka renta oczywiście e, nie ma na celu promować e, alkoholu, e, tylko wręcz przeciwnie, e, ma pomagać osobom, e, które zmagają się z tym problemem e, i mają uszczerbki na zdrowiu. W związku z tym w ustawie o emeryturach i rentach w Funduszu Ubezpieczeń Socjalnych mamy taki zapisek odnośnie tego, że wymogiem, żeby taką rentę otrzymać, jest właśnie zaświadczenie od lekarza, który potwierdzi to, że taka osoba ma już długotrwałe uszczerbki na zdrowiu, na przykład choroby układu nerwowego, problemy psychiczne i wtedy takiej osobie może przysługiwać renta.
Mhm.
Musimy pamiętać, że ta osoba też musi mieć odpowiednie okresy składkowe. To nie jest tak, że osoba, która nigdy nie pracowała, a dotyka ją problem alkoholizmu, otrzyma taką rentę. Musi mieć też przepracowany pewien okres ujęty w ustawie, który pozwala uzyskać taką rentę. Ta osoba oprócz tego, że ma orzeczenie o niezdolności od lekarza, może być to lekarz psychiatra, może być to lekarz pierwszego kontaktu, musi stanąć na komisji przed lekarzem orzecznikiem i zostać zakwalifikowana do takiej renty. Ona jest przyznawana na okres dwóch, trzech lat. Może być bezterminowo również wydane takie orzeczenie, ale oczywiście pod pewnymi warunkami.
Potrzebne są również zaświadczenia z zakładu pracy, że nie można wykonywać danych czynności, bo na przykład występują drżenia rąk, jakieś zachowania somatyczne inne. Cała taka pełna dokumentacja dopiero pozwala na uzyskanie zaświadczenia, czy fachowo mówiąc orzeczenia o, o przyznaniu tej renty. I kolejnym warunkiem jest podtrzymanie tej renty wtedy, kiedy dana osoba korzysta z pomocy, czyli przechodzi cały etap terapii, fachowo, czy, czy też korzysta z pomocy, przerwanie jakiejś terapii czy leczenia w okresie pobierania renty dyskwalifikuje od pierwszego dnia do pobierania tego świadczenia.
Tak, i warto też powiedzieć, że właśnie w tym okresie leczenia ta renta ma pomóc po prostu tej osobie finansowo, żeby nie musiała się zamartwiać po prostu o ten aspekt pieniędzy, że będzie brakować. I do tysiąc siedemset złotych miesięcznie.
W tej chwili po nowelizacji jest ponad tysiąc osiemset złotych
Tak, bo co roku jest, tak, co roku zawsze ta kwota się...
przy przy całkowitej niezdolności do pracy, niespełna tysiąc czterysta z groszami jest przy częściowej niezdolności do pracy.
Mhm. Czyli tak naprawdę niecałe tysiąc dziewięćset złotych może taka osoba otrzymać. Okej, no czyli, czyli tak naprawdę mamy już takie środki, mamy możliwości, tak, do podjęcia terapii, do podjęcia pracy nad sobą, żeby wyjść z tego nałogu, a wiadomo, w Polsce alkohol kiedyś był bardzo, bardzo popularny, tak, i dzisiaj mamy trochę z tego tytułu różne skutki.
O czym musimy powiedzieć? Myślę o tym, że taka osoba może również wykonywać różne czynności w celach, podejmować w ogóle czynności w celach zarobkowych, czyli może prowadzić działalność, może pracować na umowę o pracę i umowę zlecenie przy częściowej niezdolności do pracy. Natomiast jeżeli przekroczy progi, mamy dwa progi. Pierwszy próg, który mówi o tym, że mamy kwotę wolną, przy której renta nie jest obniżana. Można dorobić, to są oczywiście wskaźniki, one są nowelizowane co trzy miesiące. Natomiast drugi wskaźnik, jeżeli przekroczymy, no to w tym wypadku ta renta jest zabierana, czyli taki, taka osoba chora jest pozbawiana wypłaty renty.
Mhm. Gdyby był na rencie alkoholowej przez dwa lata, nie udało mi się jeszcze wyjść z tego problemu, czy ona może zostać odnowiona na kolejny okres?
Tak. Natomiast, co jest istotne, musimy zgromadzić dodatkową dokumentację o tym, że podejmowaliśmy wszelkie próby leczenia, uczestniczyliśmy czy w klubie anonimowych alkoholików, czy przechodziliśmy psychoterapię, po to, żeby jak najbardziej uwiarygodnić to, że my zmagamy się z problemem i próbujemy sobie z nim poradzić.
Tak, to po prostu jest złożenie nowego wniosku o kolejną dokumentację udowadniającą, że już coś próbowaliśmy z tym robić, ale ten okres okazał się za krótki.
Szanowni widzowie i słuchacze, E, Dzisiaj poruszyliśmy dosyć e, ciężki temat, e, czasami dotyka to wielu rodzin. Nie wiemy, jak sobie z tym poradzić. E, Oczywiście to jest tylko jeden z aspektów, e, gdzie możemy pomóc. E, To nie może być tylko renta alkoholowa, ale też może być inne rzeczy. E, Także jeśli macie problemy, czy nie wiecie, jak do tego podejść, zapraszamy do komentarzy. Tam możemy Wam szybko odpowiedzieć, czy jesteśmy w stanie Wam pomóc. A jeśli chcielibyście bardziej porozmawiać o tym, czy się na przykład dana osoba wpisuje w tą rentę, czy w jeszcze jakieś inne możliwości, to zapraszamy do bezpłatnych konsultacji. A jeśli program się Wam podobał, zasubskrybujcie nasz kanał.